No dobra. Zobaczymy. Dobre dla vlogerów, vlogerów to jest. No i teraz I teraz tak to wygląda. Pokazuję wam. A chciałbym w szerszym kontekście. Proszę bardzo. Na tym samym filmie przełączam kamerę. Na szerokokątną. Bardzo fajna funkcja. Proszę. Zwykła. I wracamy do mm, kamery selfie szerokokątnej teraz dla odmiany. Wszystko na telefonie zrobione. Na razie.